W celu użytkowania terminala używamy karty użytkownika. Następnie logujemy pojazd. W zależności od ustawień terminala wprowadzamy przebieg, potwierdzamy przebieg, zapisujemy. W tym momencie jest wysłany sygnał do nalewaka. Możemy go unieść i rozpocząć tankowanie. Po zakończeniu tankowaniu odkładamy pistolet. Czekamy, system może się wylogować samodzielnie lub możemy wylogować go sami.